Poczucie humoru.
Proporcje sylwetki.
Mhm.
Słyszałam od kobiet, że mam zgrabne nogi.
Mhm.
Zarost.
Mhm.
Czystym być, ładnie pachnieć.
Też mi mówiono o kościach policzkowych.
Tyłek.
Powinnaś może zapytać kobiety.
Ja mówię za siebie, ale kobiety, tak mi się wydaje, zwracają też uwagę jednak na dłoń męską.
Jakąś cechę, która gdzieś tam może nas pociągnąć. Czasem jest to wzrost, czasem są to włosy, czasem jest to zarost.
Ręce zadbane, paznokcie, tak? No to wszystko są takie dosyć ważne rzeczy.
Oczy i dłonie.
Niezadbane dłonie sprawiają, że nawet najlepiej ubrany mężczyzna przestaje być atrakcyjny.
To samo mówi moja kobieta.
Hmm.
No, to się poczułem zaskoczony trochę.
no.
Mama zawsze mi powtarzała, że trzeba dbać o paznokcie.
W sensie, że to jest ważne dla kobiet? One zwracają u ciebie na to uwagę?
Może jakaś podpowiedź?
Ty, myślę, że zwracają, chociaż pewnie ja na to nie zwracam.
Wiesz co, ja bym cię chciała zaprosić do dalszej części naszego eksperymentu.
Okej.
Mamy stylistkę paznokci i chciałabym namówić cię do tego, żebyś dał sobie zrobić manikir. Która z tych dłoni bardziej ci się podoba?
Ta bardziej zadbana, bez przebarwień, bez skórek obrzydliwych, których <laughs> nienawidzę.
Bije od niej taki blask.
Poczucie jakiejś własnej wartości.
Myślę, że może być projektantem.
Chyba szczebel menadżerski.
No mówi się, że takie idealne ręce zwykle mają lekarze. <laughs> Moja babcia tak mówiła.
Wie, jak być męski.
Chciałabym być dotykana takimi dłońmi. Fajne są.
Poznałaś właściciela jednej i drugiej dłoni.
O kurczę.
Tatiana, bardzo ładny ma pan dłonie.
Dziękuję.
Myśleliście, że dłonie są tak ważne?
Czy aż tak ważne? To nie sądziłem.
A czy to jest na plus, jak dłonie u faceta są zadbane?
Uważam, że tak. Jest to przyjemne, jest to bardzo miłe.
Dłonie są tak ważne?
Skoro dba o swoje dłonie, to będzie się też opiekował mną.